Nie.
Jest kontakt.
Przycisz radio. Jest, mam kontakt. jedenasta blisko. Kolejny kontakt. Dwa, dwie sztuki. Na wprost mnie jeden. Daleko. I tutaj zaraz jeden wyjdzie. Mam go na wprost. Za drzewami wyjdzie, to go strzelam. Strzelam. Dostał. Dostał, dostał.
Tam jeszcze po, po lewej jest.
Wiem, tam dalej za nim był jeszcze, po jego prawej. Jestem ostrzeliwany. Nie mam jak się podnieść. Uwaga! Droga, na, drogę, na drodze, przeciwnik. Nie wiem, czy to nasi, to nie nasi. Cywile na, na tym, na, na drodze idą prosto. <laughs> Dobra, poczekajcie, niech oni się z nimi postrzelają trochę. My wam nie wierzą. A może zatrzymaj się. I poczekajcie.
Mówię, że my tu na wycieczkę przyszli.
No to podejdź bliż, bliżej.
Na, po, na pole nasze weszli.
Wy pozbieracie.
Chcecie, kurde, ten tutaj działać? B C. B C. No, nawet, nawet pomożemy. Jednego żeśmy z waszych odjebali.
A to dlatego, że was zaatakował.
A bo strzelał do mnie. I do kolegów strzelał. Chcecie, żeby pomóc?
Nie, nie chcemy. Poradzimy sobie.
To my pójdziemy do tamtych.
Idźcie.
Dobra.
Co tu się kurwa dzieje?
Ale ogólnie to powiem tak. Macie pięć minut na opuszczenie naszego pola.
Okej.
O, to właśnie pytałem kolegi i powiedział, że nie chuja.
Właśnie rozmawiamy.
Becel. Becel, becel, becel.
Masz czym zapłacić?
Co macie dobrego?
Znaczy, to do kogo strzelamy?
Żarcie, picie.
Dawajcie do wszystkich.
Do wszystkich. Tylko my ich nie pozabijaliśmy.
Żarcie, żarcie, picie.
Co? Oni oni negocjują.
Mile widziane.
No ja mam tylko to, co mam w camelbacku, więc nie pomogę.
No to daj łyka wody i już działamy.
Masz, ciągnij.
Dla mojej krówki trzeba gdzieś trochę tego, do trawki, trawki trzeba trawki.
Dobra, żartowałem, nie będę pił. Dobra, panowie, podjęli nas niebiescy.
Nie daję rady.
Czeka.
Podjęli nas niebiescy.
To i napierdalamy do tamtych.
Czyli napierdalamy zielony.
Moje żyto?
Nie, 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 moje żyto.
A, no, ale moje, bo ja zrobiłem dla ciebie, nie?
Było podpisać interprytę?
No to kto kurwa podpisał interpretę?
Wszystkim trzeba się dzielić. Jak tam strzela, to nasz jest, ty.
Równe uprawnienie to ludzi pozabija.
Dobra, słuchajcie, to niech oni się z nimi bawią, a my idziemy tą drogą w tamtą stronę dalej. Chodźcie. Yy, wytrzyma ta twoja batka?
Dobra, spokojnie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo ja tutaj mam tak, że... No dobra, chuj tam. Nie żyjesz, nie żyjesz, <laughs> nie żyjesz.
Odłóż broń, odłóż broń. Ale nie, jednego bierzemy ze sobą.
O, i... Dobra, koniec sojuszu, koniec sojuszu!
Zadam pytanie, dlaczego zawsze na mnie to trafia, kurwa?
Koniec sojuszu! Nie strzelajcie do tych zielonych, bo to bez sensu.
A to jest...
Zabrali nam kurwa pilota.
Dobra.
Co wam zrobili?
Jednego?
No!
A co z drugim?
A my mamy tego kurde wziąć sobie, bo on będzie u nas pole orał.
Mamy pilota odzyskać.
Ta.
Kolega nie żyje, tak?
No wszyscy nie żyją.
Dobra, to jednak nie żyjesz.
Dzięki, stary. Od razu było powiedzieć, kurwa. A, a że tak zapytam, co tu się odjebało?
No wzięli nas kurwa taktycznie.
A, na, a nawet znam skądś to.
Wolę kurwa, wolę umrzeć niż orać u nich pole kurwa.
<laughs> Też racja. Uważaj tu na, na lewo. Bo tu poszli cywileci, widzisz?
Chomik, tak?
Chomik, no. Zrobimy im plecy, czy się nie bawimy z nimi? Ja bym im zrobił plecy.
No to dobrze. Może się nie będą oglądać, chomik się nigdzie nie jest.
Bo to laski.
Nie wiem jak reszta. Ale się rozdzielili, bo też ta dziewczyna z nimi jest.
Laski. Tak, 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 tak. Tylko wiesz co, trzeba spojrzeć, czy nie mają kogoś na plecach, bo oni tutaj całą kompanią poszli. Chodźcie. Chodź.
Strzelać! Chomik spierdala! Zmieniam. Tymek. Tymek. Tam masz chomika. Dostał? Jest w krzakach tam. Na wprost nie, ale nie widzę jej, bo krzaki mi zasłaniają. Idziemy do przodu. O, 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 o. Dobra.
To, to była moja
Donosiła tylko, wiesz co, trochę wyżej i one się centralnie między tym, między drzewem latały z obu stron, nie? Ja się schowałem za, za pniem i sobie tak siedziałem, czekałem aż... I one sobie tak latały obok, nie? Masz za duży rozrzut na końcu.
To znaczy ciężko mi ten celować.
No. I ja dlatego tak co chwilę się tylko wychylałem, żebyś się na mnie skupiał, żeby on cię mógł zajść.
No, zobaczyłam.
<laughs> Nasi, nasi.
To nasi, nasi.
Ach. Mówię, schowałem się za drzewem i po obu stronach spadały, nie?
A co tam się dzieje, kurwa?
Nie wiem, może kwas jakiś.
Nie, to nasi chyba, nie?
No nasi. Tam też nasi.
Ty pilota mają chyba.
Mają pilota. Na naszej dwunastej. Nie, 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 poczekamy sobie na nich. Idą tędy, będą szli tędy drogą. Idą, widzę ich, widzę ich. Idą drogą.
Idą drogą, idą drogą. Tymek, widzisz? Tego pierwszego mam. Walić? Zasięg mam. Walić? Nie dostał. Muszę zmienić magazynek. Jest, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Wal, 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 wal. Dostał! Co tam? No tak, tam. Dobra. Oni są po naszej prawej. Mam go na wprost. Dostał jeden. Jest drugi. Jest drugi. Kurwa, nie zasłonił. Ja widzę, za nim jest jeden. Idzie, idzie.
O tu byśmy podeszli bliżej i ich z tamtej strony ostrzeliwali, bo oni są po drugiej stronie, nie mamy zasięgu do nich. A nie będziemy tutaj czekać. O tu na wprost nie, o te zarośla tutaj. Gęścina taka. Nie, tam to są te krzaki. No. Idą, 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 idą. Idą prosto na nas, będą blisko wal. Mam trzech. Nie ruszaj się teraz. Niech podejdą bliżej, niech wyjdą zza krzaków. Ja walę. Masz ich? Dawaj. Czekaj, jeszcze na prawej. Ja nie wiem, kto dostał, a kto żyje dalej. Dostał? On dostał jeden. Jeden obok niego jeszcze leży. Dostał, dostał. Tam jeszcze jeden jest na pewno. O, Wania nadkurwia z, z pekaśki. Dobra, poczekaj. Że tam świnią. A jest, dostał. A, mam go, mam go, mam go, mam go. Kurwa, akurat teraz. Na wprost mnie. Co? To wstawaj. No właśnie. Bo przemieścił się, po, poruszył się i dlatego go widziałem. Dobra, to wychodzimy, bo już jest tam czysto. A, to mruwa w kamizelce.
Ja mam go nieść? Ni chuja. <laughs> Pilot potrzebuje medyka?
Nie, nie.
To weź, weź, zrobimy go tak, weźmiemy go, za, ty weźmiesz go za nogi, ja za ramiona, tu go sturlamy tam do rzeczki, później go odbierzemy po drugiej stronie brzegu. Może być? Dobry plan?
Czekaj, nie, bo tutaj się...
Jak mnie sturlacie, to znaczy, że mnie upuścicie, ja tutaj wracam.
Bo się kłócimy w tym momencie.
No ja bym chciał to zobaczyć, ale to możemy zaryzykować. <laughs>
W tym momencie się kłócimy.
No bo upadł tam. A co to kurwa? Nie wiem właśnie.
E, trzeba ich obstawiać.
Dobra, dostałem.
Dostałem! Kurna, krowa stała na drodze.
Dobra, ja i tak wracam na respa, zostałem rzucony.
No. No wracam, wracam. Tak, dogadali się i kurwa.